Mamy problem z panelem solarnym, a to znaczy, że mamy problem z prądem. dwanaście i dwa, no nie za dużo, a przecież potrzebny nam jest prąd. Jeszcze nigdy nie udało nam się zaparkować tak blisko sklepu. Zobaczcie, jak u nas ładnie. Cześć! Jesteśmy w górach i zdawałoby się, że jesteśmy w raju, jesteśmy samowystarczalni, jest cudownie. Jednak mamy problem z panelem solarnym, a to znaczy, że mamy problem z prądem. I jak sobie z tym radzimy? Zapraszam, opowiem Wam wszystko dokładnie. Przyjechaliśmy do Parku Narodowego El Torcal, żeby w końcu odpocząć od ludzi, od wybrzeża, od hałasu, od wszystkiego. I wydawało się idealnie. Mieliśmy ze sobą wodę, gaz, paliwo do Webasto. Jednak nasz problem z prądem może pokrzyżować nam plany, ale kto jak nie my. Radzimy sobie i zaraz Wam opowiem jak. Jesteśmy na odludziu, nie mamy dostępu do prądu, jesteśmy zdani na siebie, a tak wygląda stan naszego zapasowego akumulatora dwanaście i dwa. No nie za dużo, a przecież potrzebny nam jest prąd, żeby naładować telefony. No i, ale przede wszystkim, żeby korzystać z naszego ogrzewania Webasto. Nasze chińskie Webasto potrzebuje sporo prądu, żeby u-, się uruchomić i żeby się wyłączyć. I kiedy temperatura spada poniżej pięciu stopni, a jesteśmy w górach i spada dosyć często, yy, nasze gazowe ogrzewanie nie jest wystarczające, bo jak wiecie, mamy mieszankę L P G. Yy, no i już wiecie o naszym ogrzewaniu gazowym, że ono się sprawdza powyżej pięciu stopni, więc jesteśmy zdani na Webasto. A do tego potrzebny nam jest prąd. Więc co robimy na odludziu, kiedy panel nie ładuje, nie mamy już pieniędzy, ani ochoty, ani nawet możliwości wymieniać ten panel, y, jeszcze na tę wyprawę. To już będzie projekt na kolejną wyprawę. Co robimy? Ano, ładujemy sobie od czasu do czasu nasz akumulator po prostu od głównego akumulatora i włączamy silnik. No. Tak właśnie zrobiliśmy wczoraj, kiedy zaczęło się już robić dosyć desperacko z prądem. Już tego prądu było malutko, a musieliśmy się przygotować na noc, bo wiedzieliśmy, że jak nie będziemy mogli u-, u-, uruchomić ogrzewania Webasto, będziemy, mówiąc, mm, oględnie, w kłopocie. Więc po prostu Marek uruchomił silnik na te pół godziny. E, akumulator nam się podładował, nagrzeliśmy sobie w kamperku na noc, e, no i naładowaliśmy telefony. Z kolei dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj chcemy skorzystać z ładnej pogody, z tego, że mgły jako tako się rozwiały. To jest naprawdę najładniejsza pogoda od dwóch dni.
I jedziemy do najbliższego miasteczka, zobaczyć co tam jest, a przy okazji po drodze naładować nasz akumulator. Raczej oba akumulatory. W czasie jazdy ja korzystam z tego, że jesteśmy w ruchu, że główny akumulator się ładuje, więc ładuję sobie mój telefon. Niestety moje gniazdko U S B nie działa i w grę wchodzi tylko taka ładowarka bezprzewodowa, która ma duże straty energii. No ale cóż, będę musiała oszczędzać moją baterię. A wieczorem korzystamy ze świec, żeby oszczędzać światło. A i co robimy? Co robi małżeństwo z już dosyć długoletnim stażem w głuszy, po ciemku, albo nawet jeszcze za dnia, kiedy nie mogą korzystać z internetu, telefonów i laptopów? Czytamy książki, moi drodzy, między innymi. Mamy tylko jeden czytnik, więc ja czytam Markowi na głos i leżymy sobie wtedy pod kocem i jest fajnie. Pijemy herbatę i jest tak. Mamy takie wakacje od internetu. Swoją drogą nie wiem, czy chcę nowy panel i chcę, <laughs> czy chcę mieć dostęp do prądu na wyprawach, bo taki brak prądu, właśnie jakieś rozmowy, jakieś takie zajęcia alternatywne do internetu, takie zajęcia offline są o wiele fajniejsze niż ślęczenie na telefonie i śledzenie tego, co się dzieje w internecie. Do miasteczka czy wioski wiedzie droga niczym z gry komputerowej. Dużo zakrętów i mocny zjazd w dół. Jeszcze nigdy nie udało nam się zaparkować tak blisko sklepu. Jesteśmy w centrum wioski, pomiędzy jedynym supermarketem i bazarem z chińszczyzną, w którym zakupiliśmy jakże romantyczne oświetlenie na wieczór. Na drzewach dojrzewają naturalne bombki. Bardzo mi się podobają te tradycyjne matki, które ludzie tutaj wywieszają przed świętami. Czasami jest jeszcze napis. Czekamy na święta. Tutaj się chyba troszkę pośpieszyli, bo według mnie jest tutaj napisane, że Bóg się już urodził. Szczęśliwych świąt. Dios ha nacido, feliz Navidad. No to może tutaj moich lingwistów poproszę o konsultację. Mam rację czy nie? Wioska nazywa się Villa Nueva de la Concepción. Bardzo ładnie. Ktoś to chyba odwrotnie namalował. A wśró- zaraz za mną tutaj e, odbywa się sejmik miejscowych panów, którzy po prostu sobie siedzą i rozmawiają. No, jak to w latynoskim kraju przystało. Idzie piesek Który chyba nie ma swojego pana. Wioska jak wioska. Jest bardzo ładna, ale właściwie nic tutaj nie ma. Nas o wiele bardziej pociąga to, co jest wokół wioski. Więc pędzimy już na nasz parking, pędzimy w nasze góry, żeby skorzystać z dobrej pogody i może w końcu coś się uda nakręcić ze szlaku. Po naszej przejażdżce tak wygląda stan akumulatora. Nie ma szału, spodziewaliśmy się czegoś lepszego. Nie wiem, od czego to zależy, czy to, że ładowałam w, w czasie jazdy kamerę i telefon ma na to jakiś wpływ, czy nie. W każdym bądź razie dzisiaj posilamy się na bogato, mamy świeże pieczywo i jak mamy dostęp do świeżego pieczywa, to jemy je od razu, bo wiadomo, że jutro już nie będzie takie dobre. Nie odżywiamy się zbyt zdrowo. Jemy białe pieczywo, jemy masło, jemy parówki, po prostu dlatego, że lubimy. A do tego wszystkiego jeszcze używamy keczupu, który jest pełen cukru. Z ciekawszych e, zakupów dzisiaj kupiłam po raz kolejny ser niespodzianka lokalny, Queso Fresco de Cabra. No, jak otworzę, to się dowiem, co to jest cabra po hiszpańsku. Kupiłam oliwki lokalne dla moich rodziców, e, al estilo de la abuela, czyli w stylu babci. Oliwki z Antequery, także mam nadzieję, że będą dobre. E, kupiłam coś, co mam nadzieję będzie słodkim takim chlebem. Nazywa się pasta de higos. Ma ładne dzieci na obrazku, więc myślę, że będzie dobre. Jakieś orzeszki, sezam. Mam nadzieję, że to będzie keks. Może wieczorem, o wieczorem właśnie, przy romantycznych świecach zrobimy sobie degustację. Ponadto w kamperze, o, jeszcze kupiłam warzywa do stir fry, bardzo lubię takie smażone warzywa. Czasami jem warzywa. W kamperze bardzo nam się sprawdzają wrapy, takie tortille i robimy sobie tutaj warzywa z tym różne, albo kurczaka pieczonego. I oczywiście w warunkach domowych byśmy kupili te warzywa oddzielnie, jednak w kamperze bardzo nam się sprawdzają takie sałatki gotowe. Taka paczka kosztuje od półtora do dwóch euro, w zależności od tego gdzie. I to jest po prostu gotowa sałata, marchewka, kukurydza, oliwka, pomidory, trochę papryki. I oczywiście w domu byśmy pewnie to wszystko kupowali oddzielnie. Jednak kiedy masz taką małą lodówkę, nie masz za bardzo gdzie tego przechowywać, a taką paczkę my zjemy w dzień, góra dwa. Nie ma przy tym roboty, jest fajnie. Niestety nie udało mi się kupić zwykłego kakao, kupiłam tylko jakieś rozpuszczalne, bo takie było. I udało mi się kupić w końcu goździki. A do czego? Do grzanego wina. Mam goździki, mam cynamon, także będzie dzisiaj świątecznie w kamperze. W kamperze jest bardzo ciepło, prawie dwadzieścia dwa stopnie, bo świeci słońce. Ja jednak na dworze troszeczkę ponad jedenaście. Świeci słoneczko, pierwszy raz od wielu dni.
Także wychodzę na dwór szukać wspaniałych widoków. Przed chwilą byłam z psem na spacerze. Raczej nie będę gadać tam na zewnątrz, ponieważ jest naprawdę wietrznie, więc zabieram Was na widoki. Idziemy polować na fajne widoki. Idę już dobre pół godziny i nikogo nie spotkałam. Uwielbiam takie miejsca. Kiedy jestem w takim miejscu, po prostu wyłączam myślenie i zachwycam się krajobrazem. To jest dla mnie najwspanialsza medytacja, bo po prostu mój umysł, moja głowa wyłącza się automatycznie, kiedy widzę coś takiego. Nie myślę i odpoczywam. Po prostu się zachwycam. Tutaj chyba da się coś do Was powiedzieć. Szybciutko, zanim coś tutaj się oderwie z tych skał. <laughs> Nigdy nie miałam pociągu do poezji. Nawet pan Tadeusz mnie nudził i męczył. Zawsze było mi bliżej do Sienkiewicza, który koloryzował bardzo, ale pewnie Mickiewicz też koloryzował bardzo. Ale góry, wędrówki górskie przybliżyły mnie do świata poezji Jerzego Harasymowicza. I może kojarzycie, może niektórzy z Was lubią takie płyty, to jest cały projekt muzyczny. W górach jest wszystko, co kocham. I mnóstwo polskich artystów uprawiających poezję śpiewaną sięgnęło właśnie po teksty Jerzego Harasymowicza, który pisał pięknie o górach, o Bieszczadach, o miłości w górach i o tym całym romantyzmie.
Górskim. Także jestem bardzo ciekawa, czy wy też lubicie Harasymowicza, czy znacie projekt W górach jest wszystko, co kocham, czy może znacie takie grupy jak Cisza jak ta, Na bani. Kurczę, nie pamiętam więcej, ale było ich mnóstwo. No więc moi kochani, w górach jest wszystko, co kocham, jak najbardziej. Jeżeli lubisz tę muzykę, jeżeli lubisz poezję śpiewaną, to koniecznie podziel się linkiem w komentarzu. Ja też chętnie posłucham tego, co cię jest w stanie rozromantycznić. Tymczasem ja rozromantyczniam się tym widokiem. Nie będę <laughs> dzisiaj śpiewać. Przypomniała mi się jeszcze jedna grupa. Dom o zielonych progach. Wracamy do kampera. Gdzieś tam powinien być. Witamy Was serdecznie po obiedzie, po dwóch spacerkach. Tak wygląda piesek, który zna swoje miejsce. I to miejsce jest na naszych poduszkach i absolutnie nie w jakimś tam psim łóżku. No. Temperatura na zewnątrz spada, moi drodzy. Jest już jakieś sześć i sześć na zewnątrz. U nas w kamperku jeszcze dwadzieścia, ponieważ w ciągu dnia było słońce i nagle nam się tutaj zrobiło bardzo ciepło i przyjemnie. Ale już się chłodzi, więc będziemy kombinować, jak zmaksymil-, zmaksymalizować, o, udało się, nasze ogrzewanie i nasze wysiłki, żeby w kamperze było ciepło w nocy. Na noc zamykamy drzwi od łazienki. Zasłaniamy strefę księżniczki, żeby tej powierzchni do grzania było jak najmniej, a tutaj z przodu zasłaniamy nasze wy-, wyloty i w ogóle całą tą strefę zasłaniamy kołdrą, bo zauważyliśmy, że tam strasznie wieje pod, po, po prostu spod maski. Zasłaniamy też okna. Nie, nie mamy tych termicznych zasłonek, czy tam jakichś wyklejanek do okien. Może kupimy sobie na przyszły sezon i zasłaniamy jeszcze jedną rzecz. I o ile ostatnio Marek srebrną taśmą potraktował okno przeciekające, ja potraktowałam nasze y, wentylacje tutaj, nasze kratki od lodówki, ponieważ i tak nie uruchamiamy lodówki. Robimy zakupy na bieżąco. Zobaczcie, jak pięknie. Ale coraz zimniej, a wiatr nie daje za wygraną. Chowamy się do środka. Swoją drogą już robimy tutaj różne takie y, dociekania z tym naszym akumulatorem i z tą naszą elektrycznością w kamperze. No i obawiamy się, że to jest jednak wina akumulatora, który nie trzyma napięcia.
Także kolejny projekt się szykuje. A, zakupy robimy często, ponieważ nie lubimy marnować żywności i łatwiej nam jest po prostu planować posiłki na dzień, na dwa. Także zakupy robimy co dwa, trzy dni. I tak to wygląda. A dzięki temu, że zakleiliśmy sobie tamtą wentylację od lodówki, to nam nie dmucha wiaterek do środka. Wiem, że są takie fajne kratki, zamykane, otwierane na zimę, ale my takiej kratki nie mamy. No. Tak jak wielu rzeczy nie mamy w tym kamperze. Także tak mniej więcej się przygotowujemy na wieczór, tak się bronimy przed zimnem. A, mamy jeszcze jeden patent na zimno. Patent, który się świetnie sprawdził jeszcze w czasie wypraw naszym Chryslerkiem, to są po prostu termofory. Nie starczają na całą noc, ale przynajmniej na pierwszych kilka godzin dają rozkoszne ciepełko. Także moi mili, minimalizujemy przestrzeń do ogrzewania, zasłaniamy okna, zaklejamy dziury, zasłaniamy wszystkie jakieś takie zakamarki i otwory, przez które wieje wiatr. No i liczymy na najlepsze. Jeżeli znacie jeszcze jakieś patenty, może sami kamperujecie, może spędzacie czas pod namiotem, a może was, wasi znajomi kamperują albo podróżują vanem. Jeżeli macie jeszcze jakieś patenty, jak się bronić przed zimnem na takiej wyprawie w dziczy, no to bardzo chętnie usłyszymy. Napiszcie nam w komentarzu. Ja tutaj się przytulam do okna, żeby mnie było w ogóle widać. E, także zaraz, za, zaraz tutaj za, zasunę zasłonkę. Mamy jeszcze jedną. O, już częściowo zasłonięta. I widzimy się w ostatniej scenie tego dnia. To będzie romantyczna scena przy zniczu i rozkroimy to ciasto, które mam nadzieję jest ciastem. Także dzień już się chyli ku... Nie, jak to było? Chyli się dzień. Jak to było w tej piosence? Chyli się dzień ku... Ku czemu? Ku zachodowi. Na zewnątrz jest bardzo romantycznie, ale też wietrznie. Także będziemy już w kamperku, pójdziemy na jeszcze jeden spacer z psem. I tak to u nas wygląda wieczór. Pozdrawiam Was serdecznie. Zobaczcie, jak u nas ładnie. Świątecznie. W szoferce Boże Narodzenie, w kuchni Wszystkich Świętych, jeszcze tylko brakuje wielkanocnego zajączka. A tutaj, tadam, tadam, ciasto. Mam nadzieję, że to ciasto. Pasta de higos. Tak to wygląda. Wygląda mi to na figi suszone. Dużo ziarenek, no taki keks chyba. Zobaczymy, jak smakuje. To może być, moi drodzy, pierwsza degustacja z czołówką na głowie w historii YouTube. Chyba że przede mną jakiś górnik wpadł na podobny pomysł. Także próbujemy ciasto.
Mhm. Zdecydowanie figi suszone. Nie majteczki, tylko takie owoce. Dobre. Bardzo dobre, bardzo lepkie i bardzo ciężkie i bardzo wchodzi między zęby, ale spoko, zjem. Zjem cały ten bochenek. Wyłączam już moją czołówkę. O, znowu jest nastrój. I pozdrawiam Was serdecznie w ten piękny, romantyczny wieczór świąteczny, jakże świąteczny ze wszech miar. Yy, bardzo jestem ciekawa, czy ktoś z Was lubi figi. I moi drodzy, jeżeli dotarliście do końca tego jakże ekscytującego odcinka, to bardzo proszę, zostaw subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Pa! Pa, pa!
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.